Poznaliśmy oficjalną datę wyjścia nowych, prawdopodobnie darmowych kart numero fut, która została podana dziś rano przez FUT Sheriffa. W przeciekach Leao, Gilmour, Pedri, Yamal, Tchouaméni czy chociażby Garnacho, a ja zaraz podam wam wszystkie nowe nazwiska oraz powiem, kiedy te karty dostaniemy. Do tego Ljunberg, Pires czy chociażby Saliba, czyli nowe karty zapowiedziane do wyzwania budowania składu. Za chwilkę pokażę wam wszystkie nowe 6 kart, powiem, kiedy trafią do SBC, no i oczywiście powiem wam, czy będzie w ogóle warto je wykonać. I na koniec pogadamy jeszcze o kolejnym cudownym geście ze strony EA. Ostatnio okropnie nas rozpieszczają darmowymi prezentami, także pokażę wam, jak je odebrać. No i oczywiście pokażę wam bardzo, bardzo prosty sposób na szybki zarobek coinsów. No i oczywiście omówimy sobie nowe karty Winter Wildcards 3. No a nowiutkie karty numero fut już przed waszymi oczami, jednak zanim sobie przejdziemy do szczegółowego omówienia tych kart i pokażę wam oczywiście je wszystkie, pamiętajcie szybko o tym, żeby zostawić lajka, zostawić suba. Po pierwsze, dzięki temu nie pominiecie kolejnych poradników, a po drugie docenicie moją robotę. Dla was to są tylko dwa kliknięcia, a mi naprawdę bardzo mocno pomagają, także oczywiście z góry dziękuję. A jak widzicie, Donk dokładnie 2 dni temu pokazał nam pierwsze karty numero fut i zaczął dosyć mocno, ponieważ zaczął on od Rafaela Leao, no i do tego również zlikował nam Gilmoura. Ale gdyby tego wszystkiego było mało, dokładnie wczoraj FUT Sheriff wieczorem pokazał nam dokładnie taką oto grafikę na swoim oczywiście Twitterze. No i po pierwsze mamy napisane, że 27 grudnia zostanie dodana nowa drużyna Winter Wildcards 3, czyli oczywiście było to wczoraj, jak najbardziej się to sprawdziło. I mamy pokazane również, że dokładnie 3 stycznia zadebiutuje nowa drużyna numero fut i oczywiście na grafice, na predykcjach jest pokazany Ronaldo. Nie wiem, czy jest to wskazówka, ponieważ ta karta jeszcze nie została zlikowana, ale zostało pokazane nam wiele innych kart, które pokazywane były w predykcjach, czyli oczywiście nie są to karty na 100% potwierdzone, ale były one zlikowane na Twitterze, także być może może wskazywać nam to na to, że faktycznie takie karty pojawią się w grze. Jako pierwszy był pokazany Sar, potem był Frimpong, potem był Adeyemi, był Lamine Yamal, był Caicedo, był Garnacho, był Pedri, był Tchouaméni, no i oczywiście to, co najpiękniejsze w tym wszystkim, prawdopodobnie te karty mogłyby być dodane w ramach wyzwań, w ramach tego, że odblokowywalibyśmy je totalnie za darmo. Powiecie, Kuzonek, ale dlaczego? Zobaczcie, aktualnie w karnecie mamy do odblokowania Klostermana, mamy do odblokowania Marco Asensio. Obydwie te karty są darmowe w karnecie wyzwań i nie musicie na nich wydawać totalnie coinsów. Jeżeli EA zdecydowało dodać się nowy design karty, nowy event pod nazwą Numero Fut i zaczęli te karty dawać za darmo, być może wskazuje nam to na to, że te wszystkie karty, które widzicie na ekranie, łącznie już z potwierdzonym Leao, będą do odblokowania totalnie za darmo. Niestety w tym momencie odcinka, w tym momencie, kiedy to nagrywam, nie ma żadnej informacji, jeszcze raz dokładnie prześledziłem, czy te karty faktycznie będą za free, jednak Leao i Gilmour są oficjalnie potwierdzeni, a wszystkie inne karty, które wam pokazywałem, to są tylko i wyłącznie wstępne predykcje, ale oczywiście wydaje mi się, że w kolejnym odcinku na moim kanale już wszystkie karty poznamy, także wtedy oficjalnie wam pokażę, kto będzie za darmo do odblokowania, a kto faktycznie będzie w paczkach, no i w ogóle czy te karty trafią do paczek, czy będą one do odblokowania tylko i wyłącznie poprzez zadania. No i płynnie przechodzimy do tego, co według mnie zawsze najciekawsze w tych odcinkach z newsami, ponieważ oczywiście karty, które pojawią się w SBC i karty, które są już oficjalnie potwierdzone, które tylko i wyłącznie czekają na to, abyśmy mogli je zrobić. Na sam start Donk, który tak naprawdę dzisiaj rano oficjalnie potwierdził Ljunberga, oficjalnie pokazał jego statystyki oraz playstyle, no i nie ma co mówić, ale ta karta nie wygląda zbyt ciekawie. Jednak weźcie pod uwagę to, że ostatnimi czasy, mimo to, że Donk albo FUT Sheriff pisali, że statystyki są oficjalne, i tak EA potrafiało delikatnie je jeszcze zmienić, także miejmy nadzieję, że i w tym wypadku ten Ljunberg dostanie chociaż delikatnego boosta do strzałów, ponieważ gdyby te strzały były wyższe, naprawdę byłaby to karta całkiem spoko, biorąc pod uwagę to, że ponoć ptaszki ćwierkają, iż ma nie być drogi. Oprócz tego Saliba jest to jedna z dwóch kart, które nie są jeszcze potwierdzone, natomiast on tak naprawdę od ponad tygodnia cały czas krąży po tym Twitterze, mniejsze lub większe konta pokazują, że taki Saliba ma być w SBC, no i ja sam nie wiem, co o tym mam myśleć. Pokazywałem wam o tym w odcinku, pisaliście, że nie ma tego oficjalnie potwierdzonego, oczywiście zgadza się, ten Saliba nie jest oficjalnie potwierdzony, ale dokładnie taka karta jest cały czas w predykcjach, jest cały czas o niej mowa, także być może no w każdej plotce jest ziarnko prawdy, zobaczymy w każdym bądź razie, gdyby taki Saliba był, na pewno byłaby to karta no jedna z lepszych w całej grze, łącznie biorąc pod uwagę karty Toty, karty Tots, na pewno byłby to jeden z lepszych środkowych obrońców eafc 25. Do tego również Gavi, którego wam już pokazywałem, jego karta jest oficjalnie zlikowana, ma mieć on 99 driblingu i prawdopodobnie będzie on w SBC albo dziś, albo jutro. Do tego również dochodzi Pires, którego jeszcze nie dostaliśmy, statystyki tylko i wyłącznie to predykcja, on ponoć pisali ludzie w komentarzach, że ma się pojawić dopiero pod koniec eventu, czyli gdzieś pewnie środa, czwartek, być może nawet i piątek, chociaż chyba w piątek zadebiutuje już nowy totalnie event, o czym mówiłem wam wcześniej. No i do tego dochodzi Gakpo, którego również jeszcze nie dostaliśmy, no i oczywiście Okocha, który ma taką samą sytuację jak w przypadku Saliby. Ten Okocha również jak sobie wejdziecie na Twittera, na Reddita albo gdzieś indziej, po prostu nawet na TikToku, jakieś mniejsze lub większe konta pokazują tego Okoczę. Jego karta w różnych wersjach lata cały czas właśnie na Twitterze, można go znaleźć m.in. w takiej oto wersji. Również tam ludzie piszą, że prawdopodobnie będzie on w SBC, jednak żadne większe konto typu FUT Sheriff, Donk albo chociażby FIFA Trading Romania nie dodali tej karty jeszcze jako potwierdzonej, ale w każdym bądź razie gdyby taki Okocha z faktycznie takimi statystykami i takimi playstylami pojawił się w grze, na pewno bym sobie go zrobił, ponieważ kocham grać Okoczą. Do tego oczywiście dochodzi 5 na 5 gwiazdek, naprawdę ta karta byłaby cudowna. Natomiast ja w tym momencie przypominam wam jeszcze o wielkiej świątecznej zmianie cen mojego Discorda handlowego. Ja osobiście wiem, że takie promocje najbardziej lubicie, także teraz na ekranie widzicie przykładowe informacje, jakie pojawiają się na aż 11 specjalnych kanałach. Na Discordzie znajdziecie na przykład gotowe filtry do snajpienia dla małego i dużego budżetu, nowiutkie karty z plików gry, które dopiero co są zapowiedziane do SBC i oczywiście inwestycje pod te karty. Do tego wiele sposobów na zysk dla małego i dużego budżetu, które nie wlatują na YouTube'a i nigdy na tym YouTubie się nie pojawią. No i oczywiście nieważne jaki masz budżet, ja osobiście od razu jak dołączysz na Discorda, dobieram pod ciebie osobny plan działania, piszę ci na czym zarabiać, podaję ci konkretne karty, mówię ci co będzie dla ciebie najlepsze i oczywiście wspólnie pomagam ci, wspólnie razem z tobą zarabiam te coinsy i ci z tym wszystkim pomagam. Nieważne jaki masz budżet, nieważne jakie masz doświadczenie, nieważne ile czasu poświęcasz, na pewno dzięki mnie, dzięki Discordowi sobie zarobisz, także oczywiście wszystko tam masz podane na tacy, wystarczy odczytywać Discorda raz, dwa razy dziennie i te coinsy naprawdę, naprawdę będą wpływały na twoje konto, Także oczywiście link do Discorda macie w opisie. Pamiętajcie, że póki trwa promocja, miejsca są również ograniczone, także kto pierwszy, ten lepszy. Link do Discorda macie w opisie, zapraszam. No a teraz bardzo płynnie przechodzimy do gry, ponieważ tutaj po raz kolejny ja muszę pochwalić EA. Nie lubię tego robić, ponieważ wiem, ile oni błędów popełniają, ile rzeczy robią źle. Natomiast to, co dodali oni wczoraj do zadań, naprawdę przyprawia uśmiech na mojej twarzy, ponieważ jak widzicie, za wykonanie tylko i wyłącznie 4 wyzwań dostajemy paczkę 5 razy 89+, w której możemy trafić między innymi zimowe karty wieloznaczeniowe, czyli oczywiście Winter Wildcards, bohaterów Winter Wildcards, no i ikony Winter Wildcards, a do tego nowiutkie karty numero fut. No i tak jak powiedziałem przed chwilą, wszystko jest 89 plus razy 5. No i co trzeba zrobić, żeby taką paczuszkę otrzymać, ponieważ mogliście tego jeszcze nie widzieć? Musicie po prostu zaliczyć sobie zadania tygodniowej rozgrywki 4, a jeżeli bylibyście ciekawi, gdzie możecie to znaleźć, to wystarczy sobie jedno zadanie wyżej, oczywiście w zakładce sezonowe przejść, no i tutaj macie napisane, co musicie zrobić. Macie jeszcze, jak oglądacie ten odcinek, dokładnie 6 dni na wykonanie tych dwóch zadań. Pierwsze, strzel bramkę w 10 różnych meczach albo Division Rivals, albo FUT Champions. To oczywiście robi się samo, ponieważ no jak gracie Division Rivals albo FUT Champions, no to oczywiście te bramki strzelacie. No i oprócz tego zdobądź bramki w 10 różnych meczach Squad Battles lub Rush. No i tutaj jest najważniejsze w tym wszystkim to, że można sobie robić w Squad Battles to wszystko na początkującym, czyli można sobie odpalić mecz, strzelić bramkę, odebrać piłkę i odłożyć pada, no i sobie można odejść, obejrzeć coś na YouTubie, czy nawet zrobić sobie coś do jedzenia. Dzięki temu tak naprawdę no w chwilę te zadania są wykonywane. No i oczywiście oprócz tego dostajecie 1500 punktów doświadczenia. Prawdopodobnie dokładnie co tydzień takie zadania będą się odświeżać, prawdopodobnie będą one polegały na tym samym, także już za 4 tygodnie, jeżeli dobrze liczę, a dobrze liczę, będziemy mogli sobie odebrać właśnie taką paczuszkę numero fut i wszystkie karty Winter Wildcards 89 plus razy 5. A teraz informacja, z której ja osobiście bardzo się ucieszyłem, ponieważ oczywiście nasz Konate z poprzedniego sezonu za ostatni poziom, którego mogliśmy odebrać, będzie się ulepszał i jego karta nie będzie już wyglądała w sposób taki 89 overalla, tylko będzie ona wyglądała w sposób taki, czyli 91 overalla, no i oczywiście plus 2 do każdej statystyki, a jest to tylko i wyłącznie dzięki temu, że oczywiście Liverpool do końca roku miał być na pierwszym miejscu Premier League, cały czas ten Liverpool jest, ma on jeszcze mecz zaległy i aż 6 punktów przewagi nad Arsenalem, także tutaj w tym wypadku się nic nie zmieni. Nasz Konate, dokładnie jeżeli się nie mylę, 5 albo 6 stycznia zostanie zaktualizowany do właśnie takiej karty, także jeżeli tego Konate macie, no to gratuluję, ponieważ macie teraz jeszcze lepszą kartę, która posłuży wam na jeszcze więcej czasu. No i jak zwykle w moich odcinkach nie mogło zabraknąć czegoś dla osób, które po prostu lubią zarabiać, kochają handel, ponieważ przed wami filtr, na którym ostatnimi czasy naprawdę wchodzi bardzo, bardzo dużo coinsów. Mowa oczywiście o kartach złotych, zwykłych, nieświecących, które cały czas potrzebne są albo do ewolucji, albo są kluczowe w wyzwaniach budowania składu, albo są potrzebne do zadań, dzięki czemu ta ich cena naprawdę jest bardzo, bardzo wysoka. Oczywiście złote karty zwykłe mają to do siebie, że one aż tak często z paczek nie są dropione, także oczywiście im czegoś jest mniej na rynku, tym logiczne jest to, że są te karty droższe. No i właśnie w tym wypadku wchodzicie sobie na Futbinia, w cenie ustawiacie sobie 900 do 4900, Dajcie sobie wersję złoty, gold, non-rare, no i tutaj oczywiście wyświetlają wam się ligi, które można sobie dodać. Co prawda nie jest to pełny filtr, który prowadzi do tych najlepszych kart, ponieważ to oczywiście zostawiam dla handlarzy, musicie to zrozumieć, no ale oczywiście jeżeli nie macie handlarza, takie filtry również wam bardzo mocno oddadzą. To co ważne, aby oczywiście zastosować sobie takie ceny i to co ważne, aby sobie tutaj kliknąć w Order by Popularity, ponieważ dzięki czemu te karty wam się posegregują od tych najpopularniejszych, a oczywiście im karta jest popularna, tym ona częściej schodzi z rynku i tym prościej można na niej zarobić, tym łatwiej można ją sprzedać. Oczywiście ja takie filtry już w swoich odcinkach zarabiania w tym roku pokazywałem, natomiast przypominam, ponieważ jest to naprawdę bardzo, bardzo dobry sposób i wystarczy sobie każde z tych nazwisk wpisywać na rynku i szukać perełek. Jeżeli na przykład macie napisane, że taki Jovic schodzi po 1400, wchodzicie sobie na jego profil na rynku, no i szukacie każdej karty, która kosztuje mniej niż 1400. Oczywiście jeżeli wy widzicie, że jest coś tańszego, kupujecie, no i automatycznie wystawiacie za 1300, czyli o 100 niżej niż aktualna cena, żeby wasza karta zawsze była tą kartą najtańszą, żeby jeżeli ktoś sobie takiego Jowicza potrzebuje, no to żeby waszą kartę kupił, a nie kogoś innego. I robicie to z każdą kartą, którą oczywiście tutaj widzicie. Tych kart na Futbinie jest sporo, a oczywiście jeżeli chcecie się pobawić z filtrami, no to można sobie pododawać inne ligi, można sobie pododawać inne narodowości, można pobawić się z pozycjami, z klubami i tak dalej. Naprawdę macie bardzo dużą dowolność, ale oczywiście gotowe filtry są zawsze na Discordzie handlowym, także wiecie, gdzie tych najlepszych sposobów na zysk szukać. A ostatnimi czasy w SBC dostaliśmy takie karty jak chociażby Colt Palmer, Andriy Shevchenko, Bellingham, no i wiele innych SBC. Natomiast to co najważniejsze, czyli oczywiście Colt Palmer, na którego musicie przepalić tylko i wyłącznie 5 składów, a jego cena to praktycznie około 200 tysięcy coinsów. Jego SBC jest oceniane naprawdę bardzo, bardzo pozytywnie, karta również, no i jeżeli bylibyście ciekawi, czy warto go wykonać, to od razu powiem, że warto. Statystyk nie będę oceniał, ponieważ wiem, że nie lubicie, jak te odcinki na siłę przedłużam, natomiast to co najważniejsze do powiedzenia jest to, że jest to typowa karta na SPO. Pamiętajcie o tym, że na napastnika i na skrzydło będzie za wolny, a na zwykłe SP będzie on zbyt ofensywny. Także jeżeli na przykład gracie formacją 4-2-3-1 albo 4-1-2-1-2 i poszukujecie tej karty na SPO, no to właśnie Palmer będzie idealny, natomiast według mnie na inne pozycje na boisku nie będzie on się nadawał. No i pamiętajcie również o tym, że na to SBC macie jeszcze aż 27 dni, także można sobie powoli go robić, no ale tak jak mówię, naprawdę tego Anglika warto wykonać. No i co kolejne SBC, to oczywiście Andriy Shevchenko, na jego musicie przepalić 7 składów, natomiast jego cena to tylko i wyłącznie w okolicach 140 tysięcy coinsów. Karta według mnie wygląda bardzo, bardzo dobrze. Ja w odcinku 2 dni temu mówiłem, że Shevchenko będzie delikatnie tańszy niż 200 tysięcy coinsów, no i że jego karta do tych początkowych składów, jak ktoś poszukuje napastnika, będzie naprawdę bardzo, bardzo mocną opcją. No i swoje zdanie podtrzymuję, ponieważ playstyle do power shotów, bardzo dobre tempo, bardzo dobre wykończenie, 4 gwiazdki sztuczek, 5 gwiazdek słabszej nogi, naprawdę ta karta wygląda bardzo dobrze. Jeżeli szukacie takiego napastnika, macie tańszy skład i macie mniej foderu, warto sobie tego Shevchenko zrobić. No i ostatnim SBC, które ostatnio zostało dodane, jest to Jude Bellingham w wersji oczywiście zawodnika miesiąca Ligi Hiszpańskiej. Natomiast to, co mam do powiedzenia na jego temat, jest zawarte w jednym screenshocie z profilu Kartomanii na Facebooku. Ja osobiście tego opisywać nie będę, wystarczy zobaczyć, jak bardzo polubiana jest jego karta która została dodana wczoraj, a jak bardzo polubiana jest jego karta, która została dodana 2 tygodnie temu i oczywiście była darmowa. Według mnie, porównując te wszystkie statystyki, ten Bellingham 89 był zdecydowanie lepszy od tego Bellinghama. Nie dość, że ma on lepsze podania, nie dość, że ma tylko i wyłącznie delikatnie, no mniejszy dribbling, no to oczywiście ma dużo lepszy playstyle z plusem, także jeżeli odebraliście sobie tego Bellinghama, no to ten Bellingham, jeżeli wychodzi z Was za 600 tysięcy coinsów, a dokładnie tyle wychodzi, jest to tylko i wyłącznie wielkie nieporozumienie ze strony EA, ponieważ jeżeli decydują się dać taką kartę Bellinghamowi, mogli oczywiście wziąć pod uwagę to, że jego karta wyszła niedawno taka i albo tą kartę dużo bardziej zboostować, jeżeli chodzi o statystyki, a jeżeli chodzi o na przykład playstyle, albo po prostu dać jego cenę dużo tańszą, ponieważ nawet gdyby on kosztował no 200 tysięcy coinsów, wydaje mi się, że jakoś dużo osób by go nie zrobiło. Ja tego odcinka na siłę nie przedłużam, widzimy się w kolejnym materiale za 2 dni o 15. Wiesz, co robić, żeby tego odcinka nie pominąć. Siemano!